Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Carmen Bohol, rajskie życie w Kurniku, kolejny dzień. Zaczynamy, mały tu siedzi, bajki ogląda, Danika gdzieś tam o tyłek wypina. <laughs> Przygotowujemy się do wyjścia do szkoły z Vanessą. No, wczoraj nie nagrywałem filmów, nie chciało mi się. Był dzień taty, tak, taty. Danika kupiła mi kwiaty. To było tego dnia, jak jechaliśmy na plażę. Ja zapomniałem to dograć. Co? Róże dostałem. No i co? Tak. No właśnie. Smoczkiem chciałeś się podzielić? Z noska leci, bo chory jest. Tata. Jakie Vanessa? O. Vanessa się dobrze czuje, wszystko ok. Ale mały na antybiotykach jest. Rozchorował się biedak. No. I co? No powiedz coś. Powiedz, jak się czujesz. <laughs> Już wam pokazuję. Takie antybiotyki dostaję. Oliver i jeszcze jakieś syropy. A, chyba to. This is what you give him? No i coś takiego. Wczoraj jeszcze w nocy jechałem, bo Danika mówiła, że mama, antybiotyk nie kupujemy. Tylko po prostu chodziło o dawkowanie. Jak przyjechaliśmy do domu, to się okazało wieczorem, jak Danika chciała dać, że przeterminowane są, więc musiałem jechać wczoraj w nocy kupić. Kwiaty już suche prawie. Od Daniki. Prezent. A ja taki zły. Na dzień mamy nic nie kupiłem. Psiaki są. O, bo gdzie jest Tosia? A, Tosia tu. Proszę bardzo. Czym ty się bawisz, Oliver? Patrz, jaki przewód ma. Co? Teraz na stojąco bajki ogląda. Poszło umyć samochodzik. A dzisiaj masz WF? How you call this exercises? PO? PI? IPI?
PE, physical education.
A, PE. You have PE today?
Yeah, it's Wednesday.
Aha. To będzie elektryk. W dziadka. Tak?
Dziadek elektryk. No, kable nam pozmienia. Marina poszła na jakieś spotkanie. Do Barangaja ona chodzi, jakieś takie właśnie mają spotkania, nie wiem. <laughs> Więc nie ma. Bandon pojechał na Panglao wczoraj. He went yesterday, yeah? Bandon.
Yeah.
Do pracy pojechał. No. U nas cisza, spokój, jakieś tam rzeczy robię niezwiązane z kanałem. <laughs> Więc jakoś tak. A wczoraj wziąłem sobie wolną, mówię, nie no, potrzebuję założyć, że raz na jakiś czas po prostu biorę dzień wolny i po prostu nic nie robię, odpoczywam. Odpoczywam tak po prostu bez ciśnienia, na spokojnie. Spędzam dzień, gdzieś pójdziemy. Po prostu normalny dzień, nie? Bez kamery.
Hair.
Oliver, co ta mama ci zrobiła na głowie? Pokaż. Co ci ta mama zrobiła? O Jezu.
Brush your hair.
Jaki ty słodki teraz.
Brush your hair.
Oliver! Jak dziewczynka wygląda. Ja mu ostatnio mówię, weź uczesz tatusia, a on wziął szczotkę i mnie po głowie walił. Hmm? Remember? I told him to brush my hair and he hit my head. Co, przyszedłeś tutaj mnie pobić? Tak? No dobra. No, wciśnij. Tu. No, już jest wieczór u nas. Wszyscy śpią, tylko nie ja. Siedzę, czytam komentarze od was. <laughs> Oj, tutaj to z tymi komentarzami to często wesoło jest. Ale taki komentarz tu jeden niewesoły. Jest. Oglądałem film o historii Filipin. Piotrek pisze. Między innymi o II wojnie światowej, jak wkroczyli Japończycy, torturowali, głodzili i tak dalej. Dopiero Amerykanie ich wypędzili. To jeden z powodów, dlaczego Filipińczycy też kochają Amerykę. To jest w sumie jedyny chyba powód, dlaczego kochają Amerykanów. Przyjechali i pomogli im wypędzić Japończyków. To, co mówiłem wam, to, co Japończycy tu robili, to się w Manili dowiedziałem tak więcej od tych przewodników. Oni normalnie nadziewali kobiety, dzieci na bambusy, te duże, grube bambusy. Rozumiecie to? Oni Naprawdę torturowali ich okropnie tutaj. Japończycy byli okrutni, nie? Dla Filipińczyków. Bandon cię obroni, tak czy nie? Bandon to obroni? Bandon to mnie pilnował, jak na dyskotece byliśmy. Tam, żeby dziewczyny za bardzo ze mną nie tańczyły. I co widział, że jakieś dziewczyny tam podchodzą i się ruszają, to zaraz przylatywał i mówi: Mario, Mario, chodź, Mario, chodź. Nie? I mnie zabierał. Taki Bandon dobry jest, szwagier. Zamiast jeszcze tu podrzucić coś, tam masz tutaj, to <laughs> sobie zabierał z parkietu, żebym nie tańczył. Super masz życie, spokój na wszystko, czas, rodzinka super, co tu więcej. Pozdrawiam całą rodzinkę. No fakt jest, że bardzo dużo czasu spędzamy razem, w zasadzie 24 na dobę. No i uczestniczę w tym życiu rodzinnym non-stop. No jestem jego częścią. Moja praca jest tu w domu. Jesteśmy jednym takim teamem, w sumie razem pracujemy, nie? Nagrywając filmy dla was. No jest to fajne, bardzo mi się to podoba, nie? Te więzi między nami są dużo, dużo mocniejsze, szczególnie między dziećmi, nie? Jak się, bo dzieci naprawdę są cudowne, nie? Te pierwsze lata, kiedy się rozwijają, kiedy stawiają pierwsze kroczki, kiedy mówią pierwsze słowo i no one takie są pocieszne, że to się w głowie nie mieści, nie? Ja troszeczkę się załapałem z Vanessą też na ten okres jej. W sumie jak się pojawiłem u Daniki w życiu, to Vanessa chyba miała prawie 2 latka. To już była taka duża, ale wciąż mała, nie? Więc dużo też rzeczy ja tam załapałem się i zobaczyłem, byłem przy tym, nie? Ale rzeczywiście nie było mnie wtedy, jak się urodziła, tak? No a ten okres początkowy, tak jak na przykład teraz patrzę na Olivera, jest naprawdę mega fajny, nie? Jak robi miny, fochy, zaczyna dyskutować, wymądrzać się piłką, na przykład nie widzicie, jutro wam pokażę. Bierze piłkę i już rzuca tak na metr, nawet i 1,5 metra rzuca piłkę, nie? I mało tego, jak na przykład mu odrzucę piłkę, tak od ziemi odbijam, żeby ta piłka twarda jest, bardzo, bardzo napompowana jest. Żeby ten impact, uderzenie było mniejsze, jak w niego uderzy, nie? Ale to i tak łapie często tą piłkę, nie? A nawet jak dostanie tą piłką, <laughs> to tylko <clears throat> tak zrobi, nie? <laughs> Złości się i wtedy łapie i rzuca we mnie z całej siły tą piłką, nie? No to takie rzeczy, takie Naprawdę fajne jest. Większość czasu ludzie spędzają w pracy, nie ma ich w domu. No i no bo żyją w tym systemie całym, tak to wygląda, no tak wygląda życie w Europie. I przez to dużo rzeczy nas omija, nie? Ja na przykład mam to szczęście teraz i bardzo jestem wdzięczny i cieszę się, że mogę być przy tym i obserwować, oglądać to każdego dnia. Mam czasami taki dzień na przykład, żebym poszedł gdzieś, nie wiem, na parę godzin po prostu odpocząć od tego hałasu, harmidu. Takie dni też mi się zdarzają, ale bardzo rzadko. Ale zdarzają mi się, nie? Czasami na przykład muszę coś zrobić na tym komputerze, usiąść, potrzebuję spokoju, pomyśleć, zastanowić się, a tu nawet nie ma możliwości pomyślenia, nawet nie ma możliwości zastanowienia się, bo cały czas coś, cały czas dzieci, tu usiądę, tu Oliver już siedzi na mnie, nie? I on już tam patrzy, co tatuś robi na komputerze, nie? I pokazuje paluszkiem, żeby mu tam coś włączyć. Muzykę mu włączam, tańczy. Lubi tą muzykę, którą na końcu filmu jest na zakończenie. Bardzo ją lubi i jak to widzi, to od razu <laughs> tupie nogami, tyłkiem kręci. No śmiesznie jest, nie? Ale z ciebie leniuszek, Mario. I tutaj pytania, ktoś tam pisze jeszcze pod tym komentarzem. Kasę mu wpłacają, to co ma robić? Co ty wpłacasz? Nie twój interes, Ola. <laughs> Odpowiedział, wojna się rozpętała. Nieładnie, nieładnie. Żyj i pozwól żyć innym. Niech mu się wiedzie. Niech się każdemu wiedzie. Leniuszek? Ktoś napisał, patrz. To pasożyt na całej linii. Kurczę. Pasożyt. No i nic, króciutki film dzisiaj. Także życia. Ja idę spać. Jutro kolejny dzień. Z rajskiego kurnika. U mnie godzina 12:20. Mgiełka jest, wiecie? Nie wiem, czy nie, nic tak nie będzie widać. Ale może coś spróbuję pokazać, takie mgiełka się zrobiła. No bo my tak troszeczkę w górach jesteśmy, nie? Więc chłodniej. Mały już tak lepiej się trochę czuję, bo tak na płuckach mu coś zalegało, nie? Dlatego te proszki bierze.
No ale ma nos cały czas zapchany, ale czyścimy, mamy te gruszeczki, tą elektryczną maszynkę. Już nawet mu to tak nie przeszkadza, nie? Nie lubi, ale już tak się nie szarpie, bo na początku to się szarpał, co ja mu tam do tego nosa wkładam. Ale pokazałem mu, co wyszło z jego nosa. Pokazałem mu, tak się przyglądał. Potem drugi raz też oczyściłem, też tak się troszeczkę szarpał. Ale też mu pokazałem, popatrz, co ty miałeś w nosku. I on tak się patrzy, patrzy i paluszkiem chciał dotknąć. I potem jak już trzeci, czwarty raz, to już nawet nie protestował, po prostu chciał, żeby mu oczyścić ten nosek, nie? Mądry chłopczyk jest. No nic, kończę, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie z rajskiego Kurnika. W sobotę jest livestream, jak zwykle, o 5 godzinie waszego czasu, a po livestreamie mamy spotkanie dla patronów, także też zapraszam. Link do tego spotkania dla patronów jest na Patronite w poście. No i na YouTubie w membershipach też jest post. Tam macie wszystkie dane. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, buźka, hej.